Natomiast był tu taki zarzut, nie wiem, nieefektywności, złego systemu. Takie słowa krytyki padają tutaj od stycznia, tylko że konkretnie, bo ja nie wiem, my jesteśmy na bieżąco z zarządcami nieruchomości, reagujemy. Nie możemy spełnić takich próśb, że odpady miałyby być wywożone 6 razy w tygodniu czy 5 razy w tygodniu, bo my na to po prostu nie mamy środków finansowych. Natomiast w sytuacjach kryzysowych my zawsze jesteśmy gotowi do rozmów i do reagowania i na przykład czasami no, jest w nas pewne takie zdziwienie, że o pewnych sytuacjach dowiadujemy się przez pana radnego, który mówi nam, że jest jakieś niezadowolenie z harmonogramów czy niezadowolenie z osłon śmietnikowych, że te prośby i te uwagi i zastrzeżenia nie wpływają do nas bezpośrednio. W miarę naszych możliwości my Uczestniczymy i w tym, co mamy robić, uczestniczymy w tym systemie. Wydaje nam się, że w Siedlcach, no, według nas nie widać tego, że jakby jest tak źle, jak pan radny mówi. Ja nie mam takiego wrażenia. Mam wrażenie, oczywiście mamy różne odpady porzucone, na każde zgłoszenia reagujemy. Jeśli nie możemy ustalić sprawcy, zabieramy i likwidujemy dzikie wysypiska. Współpracujemy z mieszkańcami, którzy sami z własnej woli również likwidują dzikie wysypiska. Wtedy udostępniamy im pojemniki, worki, płacimy za wywóz tych porzuconych odpadów. Także patrząc na Siedlce, nie mam takiego wrażenia, że jest tak źle, jak pan radny Chojecki mówi.